Ważne święto naszej szkoły, jakim jest ślubowanie kadetów pierwszego rocznika klas mundurowych. To wyjątkowe święto przede wszystkim dla uczniów klas pierwszych i ich rodzin, a jednocześnie najważniejsza tradycja naszej całej szkolnej społeczności. Odczuwamy dumę i wzruszenie, patrząc na kolejny rocznik młodzieży składającej ślubowanie na sztandar, ponieważ złożona przysięga zobowiązuje i często staje się początkiem drogi życiowej młodego człowieka. W Gębarzewie podpułkownik Karolinę Mantej-Żubrowską. Przedstawiciela Instytutu Lotnictwa Transportu Lotniczego podpułkownika Mariana Wójcika Pożarowej w Gębarzewie.
Szanowni Państwo, drodzy uczniowie. Serdecznie witam wszystkich zebranych na dzisiejszej uroczystości, podczas której uczniowie klasy pierwszej Technikum Logistycznego oraz Liceum Ogólnokształcącego Szkoły Mundurowej prowadzonej przez Zakład Doskonalenia Zawodowego w Poznaniu złożą swoje ślubowanie. W sposób szczególny witam naszych gości, którzy swoją obecnością nadają tej chwili wyjątkową rangę. Drodzy uczniowie, za chwilę przystąpicie do ślubowania, które ma głęboko, głębokie symboliczne znaczenie. Ślubowanie na sztandar, najwyższy symbol szkoły, to nie tylko formalność, ale akt, w którym zobowiązujecie się do wierności ojczyźnie, lojalności wobec jej ideałów oraz obrony dobrego imienia szkoły i munduru, który, mam nadzieję, z dumą nosicie. Będziecie przyrzekać w obecności świadków, co nadaje temu momentowi szczególnej wagi.
Delegacja uczniów wyróżnionych złożeniem ślubowania na sztandar wystąp. Delegacja zwrot. Uczniowie pierwszego rocznika. Czapki zdejm. Do ślubowania.
Ja, uczeń Szkoły Mundurowej w Gnieźnie. Ja, uczeń Szkoły Mundurowej w Gnieźnie. Zakładu Doskonalenia Zawodowego. Zakładu Doskonalenia Zawodowego. Na sztandar ślubuję. Na sztandar ślubuję. Zawsze stać na straży honoru i godności. Zawsze stać na straży honoru i godności. Oraz dobrego imienia szkoły, miasta i ojczyzny. Oraz dobrego imienia szkoły, miasta i ojczyzny. Ślubuję. Ślubuję. Codzienną i uczciwą pracą. Codzienną i uczciwą pracą. Pomnażać bogactwo i poziom obronności naszej ojczyzny. Pomnażać bogactwo i poziom obronności naszej ojczyzny. Oraz dbać o bezpieczeństwo naszych obywateli. Oraz dbać o bezpieczeństwo naszych obywateli. Ślubuję. Ślubuję.
Z szacunkiem oddawać cześć tradycjom narodowym.
Z szacunkiem oddawać cześć tradycjom narodowym.
Oraz z godnością nosić powierzony mi mundur.
Oraz z godnością nosić powierzony mi mundur.
Ślubuję.
Ślubuję.
Dochować wierności ideałom i wartościom.
Dochować wierności ideałom i wartościom.
Patriotyzm, humanitaryzm i odpowiedzialność za drugiego człowieka.
Patriotyzm, humanitaryzm i odpowiedzialność za drugiego człowieka.
Będą dla mnie najwyższym nakazem.
Będą dla mnie najwyższym nakazem.
Mój wysiłek, zapał i godność.
Mój wysiłek, zapał i godność.
Tobie, Ojczyzno, składam w darze.
Tobie, Ojczyzno, składam w darze.
Po ślubowaniu.
Piotra Wasińskiego, Kształcenia Zakładu Doskonalenia Zawodowego w Poznaniu.
Szereg w lewo, wprost, na wprost, marsz. Ładuj, salwo, marsz, raz. Ładuj, salwo, marsz, raz. Ładuj, salwo, marsz. Zabezpiecz broń. Do nogi, broń. Raz. Na wprost, marsz. Spocznij. Baczność. Raz. Raz.
Tył, zwrot. Dziesięć kroków na wprost. Marsz!
Linia. Lewy, prawy, kilka w tył. Dokręcaj! Start! Alfa cztery, cały dwa, wszystko. Brawo dwa, cały jeden, wszystko. Brawo trzy, cały jeden, wszystko. Cały jedenaście, wszystko. Przyjąłem, wychodzimy.
Nie należy.
Proszę w imieniu
Czego wy będziecie tutaj doświadczać, jest czymś szczególnie ważnym. Dlatego jesteście wyjątkowi i tego wyboru wam szczerze gratuluję. Pozwólcie, że choć stoję tyłem, to zwrócę się też do grona pedagogicznego, ponieważ na waszej drodze to właśnie owi ludzie w tej chwili będą najważniejsi. To ludzie, którzy z pasją i zaangażowaniem każdego dnia wykonują swoje obowiązki. Nie robią tego dla sławy, nie robią tego dla zaszczytów, a już z pewnością nie robią tego dla tych kolosalnych zarobków. A moi drodzy, to ludzie, którzy staną się waszymi mentorami, przewodnikami, wzorcami i przyjaciółmi. Dlatego i teraz chciałbym zwrócić się do wszystkich uczniów, kadetów, nie tylko klas pierwszych. Moi drodzy, wśród nas są przedstawiciele grona pedagogicznego, a jest pani dyrektor. To jest ten moment, w którym możemy ich wspólnie uhonorować. Kadeci, wielkie brawa dla waszych nauczycieli. Dziękuję. Jeszcze jedno. Wśród nas znajdują się zupełnie inni nauczyciele. Tacy, którzy od momentu, kiedy wzięliście pierwszy oddech, z pełną troską, z pełnym poświęceniem, bezinteresownie, każdego dnia uczyli was i uczą życia, odpowiedzialności, poświęcenia, zaangażowania i wartości. To są wasi rodzice. Oni są tutaj dziś z nami. Dlatego kadeci, wielkie brawa dla waszych rodziców. Wam, moi drodzy uczniowie klas pierwszych, gratulując wyboru, którego dokonaliście, chcę tylko powiedzieć, że jestem z was dumny, ponieważ już wykazujecie się niezwykłym zaangażowaniem, odpowiedzialnością i troską o swoją przyszłość, ponieważ wybór tej szkoły nie może być wyborem przypadkowym. W związku z powyższym wiem, że będziecie odnosić sukcesy i z godnością będziecie reprezentować swoją szkołę, swoje miasto i swój kraj.
Proszę w imieniu starosty powiatu gnieźnieńskiego mandatowego członka Zarządu Powiatu Gnieźnieńskiego Radosława Koskowskiego.
Chciałbym jednocześnie przekazać życzenia.
Z okazji minionego Dnia Edukacji Narodowej życzymy wytrwałości w realizacji kształcenia młodzieży i wielu naszej szkoły. W związku z dzisiejszą rocznicą ślubowania.
Odbyło się już ósme ślubowanie kadetów pierwszego rocznika. Jesteśmy bardzo dumni. Uroczystość przebiegła znakomicie. Młodzież się świetnie spisała. Pokazy naprawdę im się udały. Przygotowali się bardzo długo i bardzo mnie to cieszy. Pięknie. Mamy dwie szkoły. Jest to szkoła techniczna w zawodzie technik logistyk i mundurowe liceum ogólnokształcące, a profile są w obydwu szkołach takie same, czyli służba więzienna, straż pożarna i wojsko. Przygotowujemy tak naprawdę w zawodzie technik logistyk do oczywiście zdania zawodu i do podjęcia, że tak powiem, matury i oczywiście zdania jej, tak samo w liceum. A poza tym dajemy możliwość
Zapoznania tych trzech profili tak naprawdę i zdecydowania, czy w przyszłości chcą z tego skorzystać, czy nie.
Wybierając tą szkołę, rzeczywiście nie jest to szkoła taka standardowa i codzienna. To tutaj kreowane są wartości patriotyczne, ale też poza normalnym programem nauczania realizujemy trzy profile: więziennictwo, straż pożarną oraz wojsko. W każdej z tych profilowanych w zajęciach są jakieś elementy patriotyczne, gdzie ten młody człowiek jest w jakiś sposób utrwalany. Czy one w nim zasiądą, to już kwestia tego, co ten człowiek, czym ten człowiek przesiąknie i w jakim stopniu do niego ta wiedza dotrze. Staramy się robić tak, żeby wszystkie te wartości były przedstawione, ten szeroki wachlarz możliwości wyboru profilu oraz zaznajomienia się z sztuką pożarniczą, z realizacją zadań wojskowych, jak i też w służbie więziennej, żeby ten młody człowiek mógł zobaczyć, na czym to wszystko polega i dokonać tego właściwego wyboru po zakończeniu tej szkoły. Czy zostanie w mundurze, to już kwestia decyzji.
Każdy właściwie powiat na terenie, w obecnych czasach, na terenie naszego kraju powinien taką szkołę posiadać. No to jest związane z agresją, która jest za naszą wschodnią granicą. No trzeba przyznać, że są to takie podwaliny tego, tych wszystkich jednostek, jeśli chodzi o służby mundurowe, e, dlatego że tutaj młodzież, czyli właściwie kadeci no, na obecną chwilę, dokonują zarówno, e, pozyskują zapewne, zarówno informacje, jak i też umiejętności nabywają. A to po takiej trzyletniej szkole daje efekt finalny w postaci kolejnej placówki, w której mogą się doskonalić i mogą podejmować nowe wyzwania w tym zakresie. No, jeśli chodzi o powiat gnieźnieński, no to miejsce w ogóle jest wyjątkowe, tak, bo to jest jednostka wojskowa. Każdemu jednostka wojskowa zarówno na ulicy Sobieskiego, jak i tutaj przy ulicy Wrzesińskiej kojarzy się z wojskiem. I to miejsce jest idealne właśnie do tego, żeby te, ta szkoła mundurowa w tym miejscu była, żeby po prostu kształtowała tą młodzież na przyszłe następne lata.
Taki profil w tej szkole, o profilu typowo strażackim, jest dla nas jak gdyby bardzo ważnym profilem, bo to są potencjalnie nasi przyszli pracownicy. To jest dla nich okazja do poznania specyfiki tego zawodu. Przyjeżdżają do nas na różnego rodzaju zajęcia, na warsztaty, poznają właśnie zawód strażacki w naszych murach. No i dzięki temu mogą określić, czy ten zawód jest dla nich, czy nie.
No właśnie, jakie predyspozycje trzeba mieć, żeby zostać strażakiem?
No przede wszystkim wysportowanie, no bo strażak musi być wysportowany, żeby przy działaniach jak gdyby działać dobrze.
Po drugie, chęć zdobywania wiedzy, no bo w tej chwili specyfika pracy strażaka już jest tak różnorodna i tak szeroki zakres działania, że tej wiedzy nigdy dosyć. My się ciągle szkolimy, więc życzę tym uczniom, aby także zdobywali jak najszerszą wiedzę.
Gro służb jest znanych społeczeństwu, natomiast służba więzienna tak naprawdę to, to, to jest taka tajemnica za murem. I dzięki tej szkole uczniowie mają możliwość poznać nie tylko przepisy, szczególnie kodeks karny, kodeks karny wykonawczy, ale też mają poz- możliwość poznać specyfiki służby, służby więziennej. Także zapoznają się z podstawowymi środkami przymusu bezpośredniego, ze sposobami oddziaływania na y, skazanego, osadzonego. Potrafią rozróżnić między skazanym a tymczasowo aresztowanym. Organizujemy takie spotkania, gdzie tak naprawdę uczą się pracy z trudnym klientem, która bardzo często w różnych służbach jest obecna, bo nie tylko w służbie więziennej, ale na przykład czy w policji, we wojsku, czy w straży pożarnej. Kontakt z drugim człowiekiem to jest trudna sytuacja dla osoby, która podejmuje się służenia właśnie w mundurze.